Świecie jako lekarstwo i źródło sił witalnych.
다른 나라 인삼, 응? 다른 나라 인삼은 세계적으로 인삼이 종류 여섯 가지가 있는데 다른 나라 인삼들은 진품이 아니고 우리나라 개성 고려 인삼만이 진품입니다.
Na świecie rośnie sześć gatunków żeńszenia. Zbiera się go w innych krajach, ale to nie jest prawdziwy żeńszeń. Nasz jest najlepszy.
이 인삼 재배가 잘 되는 이유가 뭔가 하면 첫째로 개성 지방의 토양이 인삼 재배에 가장 적합한 땅입니다.
Działa pięćdziesiąt razy silniej niż inne korzenie. Dlaczego? Mamy idealny klimat i glebę do hodowli żeńszenia.
그 개성 땅은 땅이 정성하고 부드럽고 영양성분이 많고 인삼 재배에 적합한 토양으로 되어 있습니다.
Ziemia składa się z czterech rodzajów piasku, jest bardzo lekka. Mówimy o niej, że karmi korzenie jak czuła matka, bo żeńszeń to delikatna roślina. Eksport żeńszenia przynosi spore zyski. Techniki stosowane przy jego uprawie otacza tajemnica państwowa. Pola są pilnie strzeżone. Brygadom robotników rolnych zawsze towarzyszą strażnicy.
개성 사람들 그 자체가 인삼을 재배하는데 사람들이 아주 근면하고, 예?
Poza klimatem i glebą potrzebni są jeszcze odpowiedni ludzie. Mamy wprawę i umiemy korzystać z wielowiekowych doświadczeń.
사람들이 그 아주 수공업적인 그 세공 기술이 아주 발전됐단 말이에요.
Grunt to dyscyplina.
차근차근 차근 일해간다는 거예요. 차근차근.
Roślina jest delikatna, nie można obchodzić się z nią byle jak, wymaga czułości.
무슨 이렇게 덤비면서 이렇게 이렇게 하는 게 아니라 한 공정 한 공정 인삼이 잘 되도록 이렇게 세심히 다루는 것을 사람들이 오랜 동안 숙련됐단 말이에요.
Kaesong było stolicą dynastii Koryo przez tysiąc lat. Tutaj zasady dyscypliny stosujemy w każdej dziedzinie. Musimy jechać dalej, niedługo urodziny wielkiego przywódcy. Opustoszałe ulice i ogromne bloki mieszkalne. To znowu Phenian. Zgodnie z tradycją w przeddzień urodzin wielkiego przywódcy dziewięciolatki są pasowane na pionierów. Cała młodzież Phenianu zjawia się przed ogromnym mauzoleum Kim Ir Sena. Zasłużeni towarzysze zawiązują czerwone chusty na szyjach dzieci. Po pięciu latach próby pionierzy wstąpią do Ligi Młodzieży Socjalistycznej Kim Ir Sena. Przynależność do organizacji nie jest obowiązkowa, ale żadna rodzina nie wyobraża sobie, żeby nie posłać dziecka na ceremonię pasowania.
Repeat. Once more again. Once again. What is it? Good. This is my book. Okay. 씩씩하게. 자.
Taką szkołą Koreańczycy chętnie się pochwalą. Nas zdumiało jednak to, czego się w niej naucza.
Okay. Yes. Sit down, please.
Ostatnio język angielski stał się przedmiotem obowiązkowym w szkołach średnich.
You please. 앉아서 앉아서 in your seat. 이것은 나의 집입니다.
Angielski wprowadza się także na uniwersytetach. Wiemy, że dzieci urzędników biorą prywatne lekcje.
그러면 이사 배운 가르치면서 가르치. Okay, this is a room.
Młodzież chętnie się uczy języka wroga.
This is a dog. 영어 배우겠습니다. 그때는 어떻게 해보겠습니다.
Pani Cza pyta, dlaczego uczymy się angielskiego?
이야기 시간 해보겠습니다.
Angielskiego uczymy się dlatego, odpowiada uczeń, żeby opowiedzieć całemu światu o naszym przywódcy i o rewolucji oraz móc korzystać z technologii wrogich krajów.
어, 외국어를 알자면 다른 아니 외국어를 배우면 다른 나라 사람들과 말도 할 수도 있고 다른 나라 책들을 <clears throat> 번역하여 읽을 수도 있고 또 다른 나라 과학기술 도서들을 읽고 우리나라에 우리나라에 받아들여 우리나라를 또 그 나라보다 더 그 나라보다 더 발전시키기 위해서 영어를 배웁니다.
Jeśli nauczę się angielskiego, będę mógł rozmawiać z cudzoziemcami i słuchać, co się dzieje na świecie. Chcę też przyczynić się do rozwoju naszej technologii. Lubię czytać zagraniczne książki, dlatego uczę się angielskiego. Szkolny dziedziniec tętni życiem. Mogliśmy filmować bez ograniczeń. Dwa lata wcześniej dzieci musiałyby stanąć w szeregu przed kamerą. Zaprzyjaźniona z nami nauczycielka Cha Yong-mi ma ważną sprawę w mieście. Flagi świadczą o zbliżającym się święcie. Fryzjerki mają pełne ręce roboty. Podobno w każdej dzielnicy jest kilka takich salonów. Powiedziano nam, że nie są drogie. Przecież Phenian to raj mas pracujących.
젊은 여성들 경우에는 이렇게 아름답고 곱게 이렇게 보이기, 보이기 위해서 긴 머리로서 화장하거나 그다음에 또 이렇게 짧은 머리로서 그렇게 해서 활동성 있게 하고, 청년 부인들 경우에는 신령과 젊게 보이기 위해서 중간머리나 짧은 머리로서 자기 직업과 연령에 따라서 자기 활동성 있게 머리를 하려고 한단 말입니다.
W naszym kraju fryzura odpowiada wykonywanemu zawodowi, stanowisku i wiekowi klientki. Młode dziewczyny mają długie włosy, bo chcą się podobać. Kobiety w średnim wieku chętnie się odmładzają, więc wolą krótsze fryzury. Starsze panie też chcą wyglądać młodo. Z tym może być trudniej.
그렇게 하고 나이 먹는 분들 경우에는 그보다 더 젊게 하기 위해서 짧게 간편하게 그다음에 건사하기 쉽게 그래서 그런 머리를 하고 다닌단 말입니다.
Ich włosy muszą być krótkie i łatwe w utrzymaniu, dlatego wybierają trwałą.
이제 그 머리가 길면 위생적으로 나쁩니다.
Długie włosy u mężczyzny są niehigieniczne.
이 바깥에 나와 있는 부분이 머리니까 여기가 먼지가 많이 오르고 때가 많이 낍니다.
Szybko się niszczą i tracą połysk. To bardzo niezdrowe.
일반적으로 볼 때는 활동이 간편하게 간편한 이런 머리를 합니다.
Dlatego panowie strzygą się krótko. To nie jest polecenie partii.
자기 잘 따라서 거기도 리발에 가도 머리 형태가 쭉 있습니다.
Mamy tablicę z męskimi fryzurami.
다, 다 간편하게 우리 활동을 편리하게 다 그림을 붙여놨는데 그걸 보고 이렇게 저렇게 해달라.
Klient wybiera i podaje fryzjerowi numer. Każdy ma wolny wybór.
호수별로 몇 번 몇 번 이제 자기가 말하면 그대로 해줘요.
Próba mikrofonu. Chór jest gotowy. Ranek piętnastego kwietnia. Obchody urodzin wielkiego przywódcy i ojca kraju Kim Ir Sena. Czas zacząć. Cały dzień załogi fabryk, żołnierze i rodziny składają ukłon przed dwudziestometrowym pomnikiem wielkiego przywódcy. Tymczasem chór Chonggyeon pod kierownictwem dyrygenta Jongum Ryanga wykonuje starannie wyćwiczone hymny na cześć partii i wielkiego przywódcy. piętnastego kwietnia Phenian tętni życiem. Zazwyczaj puste place i ulice są zatłoczone. Dzień urodzin wielkiego lidera to jedno z najważniejszych świąt w Korei Północnej. Zawsze będziemy z tobą, deklaruje pan Kim, solista. Ta żarliwa przysięga rozpala nasze serca. W Wielkiej Oranżerii odbywa się najważniejszy punkt programu. Cała ludność stolicy śpieszy na doroczną wystawę kwiatów, która upamiętnia wielkiego przywódcę. W Korei Północnej wyhodowano odmiany kwiatów na pamiątkę wielkiego przywódcy i jego syna. Kim Ir-senia jest krzyżówką orchidei, Kim Dzong-ilia to odmiana begonii. Fabryki, urzędy i koszary rywalizują przez całą zimę, pielęgnując kwiaty mimo przerw w dostawach energii. Wielu ludzi, zwłaszcza starszych, spędza popołudnie w parku.
Kobiety ubrane w tradycyjne, długie koreańskie suknie tańczą w rytm pieśni, które nie mówią o przywódcach i partii, lecz o miłości. Niektórzy kończą świąteczny dzień w prywatnych restauracjach, których jest już ponad sto. Obywatele lepiej sytuowani, których